Krasiejowa. Cmentarz. Tak się prezentuje Krasiejów. Na razie do tego. Łoż kurde ty, jaki hałas. Jedziemy.
Nie wiem, czy tu nie jest.
Tak, tak, tu w prawo.
A tu pisze Ozimek, nie rozumiem tego. A gdzie tu są te zapory?
Stacja Krasiejowa. Tak to się właśnie przedstawia. Tak to wygląda. Jura Park, tak jest. Dobrze. Na razie jedziemy sobie. Taka wiocha, ale zobacz, trochę jest tej wiochy, nie?
Mhm.
To jest dalej Krasiejów. Kurde, ludzie, patrzcie. I zbliżamy się do Jura Parku. Tak jest. Jura Park. Lewo, tak. To są dosłownie takie, ten. Z boku Krasiejowa, tak bocznie to jest zrobione.
Mhm.
Tak się budują, że do sprzedaży. Widziałaś to? <laughs> Ty kurwa, też nie wypaliło. Dobra, zbliżamy się do Jura Parku. Już dawno tu mnie nie było, kurwa.
Same Śląsk tablice różnie chodzą. <laughs>
A jest ten, to jest ten domek w Krasiejowie, co mi nie wierzyłaś, a to jest tu, domek do góry nogami. Macie atrakcję teraz tutaj. Ty, ja muszę być w tym domu. Domek do góry nogami.
To jest na placu.
Jak będziecie jechać do Jura Parku, proszę odwiedzić domek do góry nogami. Macie...
Park Nauki i tej.
Domek do góry nogami. Super sprawa. Super sprawa, naprawdę. Polecam. Polecam ten domek do góry nogami w Krasiejowie. Proszę, Jura, to jest Jura Park?
Tak.
I proszę bardzo, Jura Park. Super. Tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było, jak tu byłem. Tak, ludzie, to będzie. No, na YouTubie to będzie. Stawiam tu. Jura Park. Jura Park, Krasiejów. Proszę. Oto to. Dino. <laughs> Nie no, śmieję się tutaj, proszę. Wejścia, Jura Park. No tamtędy byś podjechała, no ale dobra, no niech będzie. Jesteśmy w Jura Parku. Tak to właśnie się przedstawia. O, proszę zobaczyć, ale fajnie, elegancko. Jura Park, Krasiejów. Czechy, widziałaś?
Mhm.
Francja, ty zobacz. No, super. Tego jeszcze nie było, jak ja tu... Ty, tu trzeba przyjechać. Fajnie się to prezentuje, naprawdę. Super. I jeszcze raz, od tej strony, będzie bliżej. Proszę, domek do góry nogami w Krasiejowie. Taki domek istnieje. Co niektórzy się kłócili, ale jest taki domek. Proszę bardzo.